Musimy zdobyć właśnie endingi, które będziemy zaraz mieli. Chcę mleko. Guga, guga, gugu, gaga. Mlik. Nie wiem, czy on, nie wiem, czemu pisał mlik zamiast milk. Takie takie dziwne. Zdobyłem wszystkie oznaki zakończenia. Tutaj widzę już pierwszy pieniążek. Tu. To chyba koniec. Nie, jeszcze tu. Tak się patrzę za domami. Tu? Nie, nie ma. Uj, jednak jest. O matko. Co tu? Chodźmy do sklepu. To są jakieś biny. Ej, dobra, wiem. Czemu tu są pieniądze w zamrażarce? Czy no w lodówce takiej, no. W lodówce. W ogóle co tu jest? Zostałeś zatrudniony. I zaraz. Jak zostałem zatrudniony, to chcę jedno mleko. Ej, mogę dwa. Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja mogę ich wiele. Dawajmy. O Jezus. Co się dzieje? Ej, dobra, chodźmy już do domu. To trochę to zajmie. Już prawie powoli jestem, by tutaj nie było krwi. Jak będzie, to nie daję cenzury, tylko po prostu daję nieprzeznaczone to dla dzieci. Bo jak daję, bo nie wiem, czy chcecie mi dać bana, ja daję brutalne rzeczy przeznaczone dla dzieci. Dobra, chodźmy już do domu. Okej. Okay. I'm back. Wróciłem. On... Zdobyłem y, kilka ten. O Jezus. Wow. Chyba nie jestem dobrym ojcem. Zbyt wiele zakończeń. Hmm. Dobra. Sprawdźmy, y, nie wiem, inną stronę. Pomińmy, bo już znamy scenę. Chodźmy, nie wiem, inne miejsce, na przykład tu. Mogę przeciąć linę tym. Jo, to jest niezłe. A śmieciach coś jest? Jest crowbar.
O, jest krow. Ja chyba wiem, do czego to je. Zgaduję, że do domu. I to do tego. To do tego domu. E, pff, się... Wiedziałam, że tak się mogą zablokować. I nie chcę to przeciąć, tylko zobaczę ending. Chodźmy. Bum. Nie wiem. Bij ściany. Nie działa. To ten crowbar jest chyba zepsuty. A nie, bo to było inną stronę ściany. Okno. Co? Dobra, tego się nie spodziewałem. Jaki dźwięk. Wyjdź z mojego domu. Czemu tu jesteś? To jest moje y, miejsce.
Fabian.
Co? <laughs> Dobra. Tak, już jesteśmy. Pomiń, bo nie znamy. Czyli tak możemy zrobić chyba z Bloxycolą to samo. Jak będę zatrudnieniem. Wiecie, o co chodzi. Tym jak robiliśmy z mlekiem, nie. Z mlekiem robiliśmy? Tak, z mlekiem. To bardzo dużo. To zróbmy to z Bloxycolą. Czy da się? Da się! O ja. To trochę musicie poczekać. Już właśnie wyszłem ze sklepu. Ale trochę szybko się jedzie, bo, bo z mlekiem to trochę e, tak wolno, a tutaj to jest jakieś... Nie wiem, z sześć sekund, ale to szybko trochę. A, a Employ, tak, tak sklep chyba nazwali. No i ciekawe, co powiemy. Co ty robisz? Co? Eee, trochę dziwne. Wiele soda zakończenie. Zakończenie, co ja mówię. Magia rąk. Uch, dobra. To już znamy.
Zdobądź wszystkie oznaki i zakończenia. Ciekawe, co się stanie, jak zdobędziemy te wszystkie. Hmm, co by... Nie wiem, do czego są te płatki. Masz zero monet. Okej. Teraz już nie ma. Dobra, wreszcie zdobędziemy te mleko i chodźmy. Do widzenia. Żartowałem. Wszyscy nie w ogóle wypijemy. Zgaduję, że będzie złe. Przecież nie powiem, że to będzie dobre. Dobra, robimy dobre czy złe? W ogóle dobre i złe to jest to samo. Czy będę złym ojcem, czy dobrym? Dobra. Ciekawe, co powiedzą. Ciekawe. Ciekawe, co powiedzą. No ja. O, mamy mleko. Już? Dobre zakończenie, masz mleko. Dobra. Mi, mi się wydaje, że jest takie inne zakończenie z mleka, że wiele. Bo my robiliśmy mega wiele, ale to było trudniej, bo nie umiało się chodzić. To, to było fajne. Ale żeby tak przesadzić z Bloxycolą, to ja nie wiem. Dziękuję. To z jakieś chyba pięć, albo dobra. Do... Tyle chyba. Dobra, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Nie mogą powiedzieć, że to będzie mega wiele ending. Albo i powiedzą, dobra. Zgaduję, że to powiedzą, więc wyrzucę. I gdzieś tyle. Tak za dużo to mi się wydaje, że będzie mega wiele. No, teraz możemy iść do domu. Spokojnie. Jestem dobrym ojcem. Chodźmy. Co powiedzą? Here. Aha. To jest za dużo. Obama. O cholera. Za dużo mleka. Jakby to wszystko wypił. A w ogóle chyba co dwa minuty, w ogóle co dwie minuty zdobywam endingi. Oj, znamy. W ogóle co dwie minuty to nie wiem, ile zdobędziemy. To może będzie pięć części. Zdobądź wszystkie odznaki i nie pamiętam, co tam było. Chodźmy do tego. Miecz. Co to robi? Jestem dzieckiem. Czekaj.
Gościu, jest co to oznacza, że ty coś ukrywasz. Czy teraz sobie możemy to... Ja teraz jestem... Ej, czekaj, teraz chodźmy do domu. Ciekawe, czy... Albo chodźmy do tego domu. Co tam? Tam jest dziadek. Może to jest nasz dziadek. Ja się tak właśnie dziwię, co, co tam jest za dziadek. Może to jest sąsiad. Ale może to jest nasz dziadek. Nie, nie możemy wrócić do domu. Ale w ogóle się zmieniłem, bo pa, jestem ma- mniejszy chyba. Wyglądam na dzieciaka. Dobra, dzieciak kradnie klucz. Nie wiem, do czego jest ten klucz. A ciekawe, czy jako dzieciak mogę pracować. Albo tam będzie pisało, jesteś za mały na pracę. E, aha, tutaj jest ten klucz. Czemu w pracy, czemu w tym sklepie trzymają takie rzeczy? W ogóle wszystko się zmieniło, bo tego nie było tam. Biuro. Nie, drzwi się nie otwiera. Aha. Aha. Skarbiec? Oh my god, jesteśmy bogaci. Jestem złym ojcem, kradniemy pieniądze. Jesteśmy. Tylko tutaj gdzieś są podpisane monety. Nie. Co to? A, dobra, nieważne. Już dziesięć minut to trwa. Dobra, to zrobię pauzę. Idziemy. Idziemy. Nie, ile mamy monet? Bo ja chcę dowiedzieć się, co to jest za miecz. Się chcę, właśnie chcę się dowiedzieć, co, o co chodzi z tym mieczem. Czy będziemy, czy nie wiem, rozwalimy jakieś szyby, czy włamiemy się do dziadka? Ile mamy? Bo jak sześćdziesiąt... O, wyżej. Kupiłeś powiązany miecz. Nie, teraz chodźmy do domu. Powiem y, bab, y, mamie, ej, ma, hej, mom, come on, come to grandpa. Ale żeby... Chyba żartujesz. Stałem się mordercą. Ja jestem złym ojcem. Dobra. Jestem złym ojcem chyba. Zakończenie miecza. Więzienia, więzienie czeka. Tak, chcę pójść do więzienia.